Odnalezienie Jezusa w świątyni. Tradycja kościoła ulokowała w radosnych tajemnicach różańca, a przecież to wydarzenie jest naznaczone niemałym bólem bólem Maryi, Józefa. Domyślać się możemy, że też Jezus sam przeżywa jakiś ból, odłączenia od opiekunów, od rodziców, ból wejścia w to, co nowe, nieznane jednak ten ból o którym dzisiaj mówi Ewangelia nie jest wynikiem odrzucenia czy grzechu, ale nowości, która pojawia się w życiu Jezusa, a później także w życiu Maryi i Józefa. Jezus wchodzi w sprawy Ojca, zaczyna coraz bardziej być zaangażowany w dzieło zbawienia i ta nowość, ta nowa forma Którą Jezus przyjmuje, jest efektem nowości, nowej jakości życia. Co za tym idzie, dotychczasowa forma jakoś musi pęknąć, musi odejść i to pęknięcie dotychczasowego układu, dotychczasowych struktur jest bolesne, ale nie jest celem. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że ból i rozwój idą w parze. Często ten ból pokazuje, że dzieje się coś nowego w życiu, tak Jezusa i Maryi, jak i w naszym życiu. I ważne, byśmy nie uciekali od nowości z powodu bólu. Może warto dzisiaj poprosić Maryję, by nam towarzyszyła i by nowość w naszym życiu, czy nowości w życiu ludzi, których kochamy, nie odstraszały nas z powodu tego, że dotychczasowa zastana forma musi się rozpaść.